Trzymaj.
Zaraz, pomóż, dzięki.
Mam ci znajomych.
No ale masz, no ja wiem, tylko że ci kurwa lista znajomych nie wyszukuję.
Nie, nie masz live'a?
Ciekawe, czy zastygła.
No coś leci tam, no.
O.
Czekaj, pojebek, sebek.
Słał.
Kurwa, no nie ma pojebka.
Słyszałeś?
O, jest, dobra.
Kup moda nowego. To dołączyli do tamtych i żeby dołączyli się ze mnie?
No rozśmieszył mnie się.
A jesteś już? Dołączasz, no dobra. I najwyżej jak pójdzie, to jebniemy to i powiedz, że później zrobimy alejkę i ten jeszcze, i tamto, bo kurwa nie da rady inaczej. Bo coś się pierdoli. No.
Za krótko trzymała.
Powodzenia.
No, wzajemnie.
To my wam życzymy.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Dobra ta galaretka taka.
Ej, to jest jeszcze... No co ty?
Przez tą bitą śmietanę. Nie no, była twarda, próbowałam łyżką.
On ma chyba skrzywienie kurwa zębów.
A śmietanę dodałam, to od razu się rozpada, ale dobra. Smak.
Powodzenia. Kamilek, powodzenia.
Co? Co?
Kamilek, powodzenia.
No.
Dobra, gościu chciał być miły. <laughs>
Nie, ale... Ten malina spoko jest.
Tak.
Kurwa, Bienio.
Bo mamy deathmatch 4 na 4.
Bienio, a Bienio deathmatch mam, wiesz?
A Bienio nie miał grać, kurwa, czasami z wami? Co?
Ten się obraził. Ja pierdolę.
No ale przecież mówiliśmy, że Marcin będzie grał, no to o co miał się obrazić.
<laughs>
Dobra, jutro się mu powie.
Wyjdź pizdu, kurwa.
Dobra, jutro się mu powie.
Ej, słuchajcie, powiem wam tak. Bienio tyle czasu... O, ten jest w koksach, jebaniec, kurwa. No i jak my mieliśmy, kurwa?
No to może Kamilek ciebie wyrzucić z nim.
Ehe.
Nie, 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 wątpię.
Jak tak jest.
Co jeszcze raz?
Wątpię w to, bo jest czterech syndykatu, wątpię, wątpię.
Zobaczymy, jak nie to no, wyjdziemy, nie? Najwyżej wyjdziemy, no zobaczymy.
Nie, wątpię z nimi, wątpię w to, że...
To weź do... Słyszysz? To weź dobieranie graczy własne, żebyście mogli poprzechodzić.
Nie.
W razie czego.
Remek sobie odszedł, kurwa.
Weź na własne dobieranie graczy, wiesz, o co chodzi, Kamilek?
Mhm. Ale tu nie ma.
Pięć.
Na deathmatchu nie da rady. Wyrzuci tak jak kurwa ten. Ej, Bienio się wkurwił, obraził. Ja pierdolę, nie no, nie wierzę.
On już dzisiaj tak dwa razy, kurwa.
Może ma ciężkie dni, takie wrażliwy jest.
On codziennie ma ciężkie dni.
Ej, słuchajcie.
To kurwa nie to, co mu nie pasuje. Wczoraj się obraził na wyborówki, zobacz, odszedł. Kurwa, dzisiaj się obraził na te RPG, kurwa, odszedł. Teraz się obraził.
No dobra, no.
Ej, ale... Nie no, chuj no.
No mów, mów.
Tylko że ja zapraszałem Bienia, bo ja chciałem, żeby on grał, no kurwa, tylko jak on nie dołączał na imprezę. No chuj tam, dobra. Ej, Hunter jesteś?
No ja wiem.
Tak, ja jestem.
To lecimy?
No lecimy. Narki? A narki?
Jestem, spokojnie.
Śpi, kurwa. Narki nie śpi, wypij herbatę. Kurwa.
A ty wypij spermę dziadka. <laughs>
Ty kurwa, czepię się po prostu babcie.
Spokójcie się. Spokójcie się teraz. Teraz spokojnie.
Zaśmiałam się. Ej.
Ja miałem iść spać.
Jesteśmy razem.
A dobra, tak, razem.
Ej, nie zdejmuję kominiarki.
Co wiesz dlaczego? Ci zakluczyłem.
Ty, a może lepiej w ty grać, co?
O, to wy Ja dosiadam.
Ej, Kanszy ma hełm, ty. Ściągną to?
Tak.
Oni w ogóle mają te gówna na bani noktowizory, kurwa mać, ej.
Ta.
To co, zakładamy? Coś? Jakąś maskę?
Ja mam komin.
Ja mam jakąś czapeczkę.
Weźcie sobie ten, jednakowe kominiarki jak macie jakieś.
Nie wiem.
Wszyscy weźmy czarne kominy.
Ty.
Niech podejdą, kurwa. Ale jazda.
A on biegnie w hełmie.
Patrz. Ej, zobacz, jak się klei, kurwa, Kanszy. Widziałeś to? Ładnie. A nie chleba, kurwa. Mam go, dobra.
Ej, w kasku jest kanszy, kurwa.
Kurwa, pojebany!
W hełmie jest jebaniec.
Ja pierdolę.
Bez jaj w hełmie jest, chłopaki.
Dobra, ja idę do nich na imprezę.
A, ten jeden.
Hełmy, hełmy, hełmy zakładajcie, dawajcie na głowę hełmy.
Czemu?
Hełmy, hełmy na głowę, no, zakładajcie wszyscy.
Tak? Czemu?
No zakładajcie, kurwa, nie pytajcie mnie czemu, no.
Dobra, już.
Zakładajcie.
A tam go od cweli nawyzywałeś, co?
No, nawyzywałem, to chuj ci w dupę, mówię, kurwa, celu jebany.
Powiedział, że nie zdejmie?
Tak. Wszyscy założyli, nie?
Oj, to.
Pedały, kurwa.
Jebane pedały, no, zakładali hełmy, kurwa, mi to wstyd by było, kurwa, człowieku. Wrzucę tych frajerów, kurwa, na YouTube'a. Cweli jebanych, kurwa.
A zobacz, kurwa, jak się kleją, to są chuj.
Wy powinniście bez hełmów jeszcze ich najebać, wiesz? To by była zła, kurwa.
Zobacz, kurwa, jak się kleją. A tego kurwa w stepie, zobacz.
Tak, ten każdy to w ogóle cztery.
Ale mają lagi, kurwa, człowieku.
Na antenie dwóch masz widzów. Ciekawe, kto jeszcze obserwuje.
Oj.
Dobra, idźcie razem.
Kurwa, sorry. Ja pierdolę.
Idźcie razem cały czas, dobra.
Kurwa, wyjebał mnie. Trzy.
Jakie to kurwa kanszy cwel kamper jebany.
Ale ogólnie, stary, kurwa, przecież.
Zajeb go Hunter ładnie. Kurwa, dzięki.
Cwele jebane, kurwa.
Ładnie, kurwa. Plecy, plecy będziemy mieć, kurwa, panowie. Kanarki Malina, jebnij go.
Kurwa, amunicja!
Ale ładnie go tam.
Amunicja, kurwa! Jebane brudasy.
Kolba, kolba.
Gdzie to kurwa widział gościu, żeby w hełmie grać, ja pierdolę.
Kolbą.
No parówy, widzisz,
Mam go, Hunter.
No i tak.
kurwa, tylko z tymi kurwami jest problem.
No i tak.
Oni kurwa grać nie umią, to przecież gówniarze, kurwa.
Są te kurwy.
To ja bym ich nie miażdżył.
Nie dość, że hełmy cwele założyły, kurwa.
No i prawidłowo, Marcin.
Ostatni deathmatch z tymi lamusami.
A zobacz, kurwa, jak się kleją listy. Ja pierdolę, to jest kurwa wstyd, to jest kurwa wstyd.
My jesteśmy, kurwa, zbyt dobrzy i honorowi, żeby z nimi grać. Tyle powiem, kurwa.
Kurwa, no mówi, ja pierdolę.
Idźcie, idźcie razem.
A to było spodziewane, słuchaj, Kamilek, to było spodziewane, kurwa.
Ostatni raz wygramy, no tyle.
Idźcie razem.
O, trzech obserwuję. Słyszysz? Kamilek, trzech obserwuję już.
No wiem, widzę, widzę właśnie.
Ciekawe, kto jeszcze, co? Od nas chyba dwóch obserwuje, czy kto jeszcze obserwuje?
No zobacz, to obserwuję.
Ja?
Tak.
Ej, a gdzie, jak to mogę zobaczyć?
O, możesz to sprawdzić.
Kliknij na ranking, chyba tam czwarta liga, nie?
Słuchajcie, pierwszy raz gram, kurwa, ustawionego deathmatcha z takimi, kurwa, cwelami, którzy nie potrafią się dostosować.
A co oni powiedzieli na to, żebyś powiedział, jak powiedzieli, żeby hełm zdjął?
Ja mówię, je, on mówi, że nie, no to mówię, ty kurwo cwelu, mówię, frajerze jebany. Mówię, to chuj,
Ty, no nie mogę tego zobaczyć.
A on?
to gramy w hełmach, mówię, nie?
Kurwa, jak oni wyczekują, ja pierdolę. Ja będę kurwa wchodził i będę kurwa z napierdalał.
Dobra, kurwa, ale już dostają, kurwa, debile, zobaczcie, te hełmy im, kurwa, nic nie dają. Imbecylom, kurwa. Dobra, cofamy.
Kurwa, 11 za dużo.
Ale ja tam słyszałem, kurwa, byłem na transmisji, jak ty cwelu jebany, kurwa, to chuj ci w dupę.
<laughs>
Wszyscy, kurwa, ściągnęli hełm, a ty cwelu nie.
No bo kurwa, no, paruwa bita jaka.
Ej, z każdym, ej, z pojebkiem mam 6-1. <laughs>
Setny poziom, to jest kurwa taki wstyd, ja pierdolę. Kurwa, jakbym tak odpierdolił, to ja bym kurwa przez 2 tygodnie na pytanie chodził.
Kolbę mi wyjebał ten kanszy chujoza.
Uważaj, uważaj, uważaj! Kurwa!
Myślałem, że będzie tego jeszcze jedno.
O, może dobrze.
Ha, kurwa, 7-2 pojebka sepka rucham.
Dobrze, kurwa.
Spuszczasz się mu na twarz?
Dokładnie.
Zobacz, kurwa, i to z połykiem, kurwa.
Brudasowi jebanemu. Lecimy do stówy, panowie.
Zobacz, kurwa, jak ich miażdżę. Ja.
Wyruchamy was bez gumy, skurwysyny.
Kurwa. O.
Ładnie, Marcin, ładnie lecisz, Marcin.
Mówi się, wyruchamy was bez mydła.
Kurwa.
<laughs>
A, pizda, nie zdążyłem zajebać kolby. Ty, a to który raz my z nimi gramy?
40 masz tylko, kurwa. No któryś, nigdy z nami nie wygrali, to jest najlepszy, <laughs> kurwa, człowieku.
Czterech na antenie masz.
4 razy ich zajebaliśmy, tak? Czy co?
Słyszysz, Kamilek, czterech na antenie masz.
No wiem, widzę.
Ale nie mogę sprawdzić, kurwa, kogo.
Ja
Oglądasz też? To weź zobacz, jak ty tam wiesz, jak było.
Ty pizdo kamperska jebana!
Kurwa, on się tak klei, pierdolony, za...
Sukinsynny jebane. Grać kwarantannę w hełmach to jest kurwa paranoja.
On biegnie cwel tylko na kolbę, kurwa, ten kanszy chujoza z daleka, kurwa.
Uważaj, uważaj!
A zajebał mi kolbę, skurwysyn!
Zobacz, kurwa, jak ja jadę, to ja piosenka. On jest taki dobry.
Nikt nie powiedział, że on jest dobry.
Nie, no ktoś tam kurwa mówił, że ten, coś zrobili.
Na... To kurwa to było. Bo mówi pisze, że on na bliski kontakt nie złapał.
Kto? Pojebek Sebek?
Jeszcze z radaru spierdolił.
7-1 mam z kanszym, ej.
Bardzo dobrze.
Co z radaru spierdolił?
Kanszy. Nie, kto spierdolił?
Uważaj, uważaj, ładnie.
No kurwa, jeszcze miałem.
Kurwa, jak SMK jadę, ja pierdolę, to jest kurwa najważniejsze.
Słuchajcie, na hełmy, kurwa, gdzie z kilą byśmy ich rozjebali tutaj gdzieś, kurwa, stówą.
No chętnie, masz, no i stówę mam.
No ale stówą, kurwa, ten.
Pa, pojebek sebek dziku z radaru.
Stówą przewagi, mordo.
Ej, kanszy po lewej.
Zabiłem go od razu po tobie. <laughs>
Ta, pojebek z radaru spierdolił, ej.
No.
Sukinsyn.
Tak, kurwa, gdzie
Ma,
Kanszy go bije lecą.
Macie, skurwysyny, zadzieranie z syndykatem, kurwa. Parówy pierdolone. Sukinsyny. Macie, kurwy.
Dobra, stówka przekroczona. Dobra, wyjebane jajca mam. Ostatni deathmatch, kurwa, znowu zostali pogrążeni w pizdu i wyjebane.
Na karabinki z nimi coś strzelacie się jeszcze?
Nie, nie. W hełmach, kurwa, człowieku.
Dziwki jebane.
Ten kanszy, kurwa, pizda jebana.
O, dokładnie. Dziwki jebane. Wszyscy na czarno, to jest syndykat właśnie, kurwa.
Co dajemy?
O, patrz Kamilek, tylko czterech mniej od ciebie zajebał.